Witam wszystkich, którzy subskrybują mój kanał, a także postronnych widzów. Tym razem taki nieplanowany gameplay, czyli tutaj porad nie będzie, a bardziej luźne przemyślenia co do nowego Battlefielda 4, a także nieco o korzeniach, czyli mam tutaj na myśli dokładnie Call of Duty, bo to właśnie od tego zaczęła się moja przygoda z FPS-ami, czyli z Call of Duty 1. Potem było oczywiście Call of Duty 2. Wstawaj. Też wstawaj. No i oczywiście czwórka. I od tego momentu, czyli od Modern Warfare 2, dzieło Activision po prostu poleciało z hukiem w dół. Jego miejsce zajął Battlefield, który tak naprawdę jest zupełnie inną grą, mimo że to FPS, no bo wiadomo, pojazdy, duże mapy, no ale właśnie ktoś z działu marketingowego DICE pomyślał i przedstawił właśnie to, czyli dodatek Close Quarters. Teraz jesteśmy na mapie Ziba Tower, czyli coś, co jest domeną Call of Duty, tylko na nieco większych mapach niż teraz to ma miejsce w dziele Activision. Dodatkowo lepsza grafika, więc nie ma się co dziwić, że to jest moim zdaniem jedyny dodatek, który z tych nowych, bo nie licząc Back to Karkand, który jest po prostu przeróbką map do Battlefielda 2 i trzyma się dobrze z bardzo prostego powodu. Dużo osób ma sentyment do Battlefielda 2 i dlatego grają w ten dodatek. Natomiast z tych nowych to właśnie Endgame ma największą grywalność. Powód jest prosty. Nieraz trzeba sobie wejść, pofragować zgodnie z tym, co mówi Jacek Krzynówek, byle do przodu. Właśnie tak wygląda tutaj rozgrywka i mnie się to podoba.
Natomiast tak jak wspomniałem, co tam mamy w Battlefieldzie? Co tam mamy w Battlefieldzie 4? Ogólnie można powiedzieć, że Battlefield 4 to będzie taki Battlefield 3.1, ewentualnie 3,5, bo niedużo będzie tam nowości. Mapy będą duże, ale biorąc pod uwagę zastój, jaki sam sobie proponuje Activision z nowym Call of Duty, powoduje, że ponownie Battlefield, mimo obiegowym opiniom, będzie numerem 1, jeżeli chodzi o FPS-y. No. Cały czas atakują maszynówkami, więc ciężko tam wstać. <laughs> Osobiście jeszcze nie zamawiałem preordera Battlefielda 4, ale jak wiadomo, spora ilość użytkowników będzie mieć dostęp do bety, więc będzie można się naocznie przekonać, co nam zaproponują, jeżeli chodzi o nową grę. Oczywiście, jak to bywa z betami i różnymi alfa wersjami, może być sporo błędów. Ło, z pompki. Ale myślę, że mimo tych różnych niedociągnięć, jakie na pewno będą, czy to w grafice, jakieś artefakty i tak dalej, gra będzie naprawdę niezła. A obiegnę ich naokoło.
Może ktoś mnie podniesie, a zobaczmy, gdzie ma resp. A w sumie nawet dobre miejsce. Choć wolę zdecydowanie więcej akcji, jak jest, to muszę się udać na dół. <laughs> Ale dostał. Patrzę, czy nie ma tam rywali. Są właśnie. A jak nie wysadził się na moim granacie? Dziwne. Udało mi się? Nie udało mi się, niestety. Siedzą w pokojach, apartamentowcach i ściągają tych, co próbują wbiec na górę. Ale jak są tacy sprytni, to ja ich wyciągnę pojedynczo. A są teraz tam w drugim tym. O, za późno się odwróciłem. A w nieciekawym miejscu. Też te znaczniki mogliby dawać w jakichś fajnych miejscówkach, to wtedy się można odradzać, bo tak to nie ma sensu. Wstajemy, walczymy. Tradycyjny nade tam na koniec, może kogoś ubije.
Ej, masz apteczkę! Ja pierdolę, niech mi ktoś pomoże! Dawać amunicję!
Coś na koniec gry w ogóle nie widzę przeciwników. Pochowali się gdzieś, no. Gdzie nie podbiegnę, nie ma nikogo. Cóż, ostatnia minuta to właściwie bieganie takie, że stwierdzili, że się pochowali i nie grają, wychodzą. <laughs> Dobra, to by było na tyle w takim nieplanowanej rzeźni.